Witam, nazywam się Tomek. Mam firmę zajmującą się wykładzinami obiektowymi. Jak tu widzicie, zakupiłem w firmie Supercar Mercedesa SL 550 Cabrio. Auto wzięliśmy, jako firma wzięliśmy w leasingu. Wyszło dość korzystnie cenowo, jeżeli chodzi o ratę miesięczną. Warunki leasingu są 36 miesięcy, opłata wstępna 10%, więc niewiele, można kupić bardzo fajne auto za niewielkie pieniądze. Procedura leasingowa była dość prosta, trwała zaledwie 2 lub 3 dni od złożenia wniosku. Minimum formalności, dokumenty wystarczyły firmy rejestrowe. Firma Supercar jest młodą firmą, ludzie pracujący są bardzo zaangażowani w tą firmę, bardzo dobrze potrafią doradzić, wyszukać auta, wyszukać formy kredytowania lub leasingowania samochodu. Są bardzo mobilni, dostępni, nie pracują od 8 do 16, jak trzeba, to i zostają po godzinach. Jak najbardziej firma Supercar jest godna polecenia. Jako przedsiębiorca próbowałem nieraz korzystać z usług innych leasingów lub kredytów samochodowych. Z całego doświadczenia swojego jak najbardziej polecam tą firmę i tą formę zakupu auta. Na pewno pracownicy Supercar znajdą najtańszą i najlepszą ofertę.
Supercar.pl to nie tylko tysiące zadowolonych klientów. To również dziesiątki zaangażowanych profesjonalistów, którzy od ponad 14 lat dostarczają najwyższą jakość usług. To polski kapitał. To terminowe płatności dla dostawców i podwykonawców. To także wsparcie dla organizacji pożytku publicznego. Supercar.pl. Opłaca się z nami robić interesy.